Raz, dwa.
A my robimy to tak.
Próba mikrofonu. Nie wiem, czy to gra.
Raz, dwa, raz. Cicho, cicho.
Taka próba ratata. Wyznacznikiem sukcesu jest ilość błędów popełnionych. Ej.
Ej.
Wyznacznikiem prawdy jest prawda. Wypełniaj to, co czujesz, tylko bęk. Nie patrz na to, co się dzieje dookoła.
Jest.
Patrz na to, co się dzieje wokół ciebie, ziom. Nie patrz na to, ile razy spadniesz z góry.
Ciebie.
Ważne, patrz na to, ile wejdziesz w górę. Ziom, bęk. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo się wspiąć.
Proste.
Jeśli na sam szczyt zmierzasz, ty jesteś gość. O czym tu w ogóle mowa?
Jesteś fest.
Nie patrz na te wszystkie błędy popełniane od nowa, bęk.
Patrzmy na siebie, ziomek, patrzmy na siebie.
Wyznacznikiem prawdy nie jest tutaj błąd popełniony, a ilość razy próba, próba, próba spięcia się na sam szczyt dobrze wiesz, że opłaca się, ziom, bęk. Nie ma się łamać, skała się nie łamie, skała twardo trzyma się w twojej bramie, ej, ej, ziom, musisz pokonać to, wierzę w to, że będzie git, my zioms, ej, bęk, ciach.
Wespnij się. Walka całe życie trwa. Będzie, będzie, będzie. Wierzę w to.
Wiele razy byłem tam, gdzie ty nie chcesz być, nawet nie zaglądaj tam prawie, ej, bang, bang, ciach.
Wierzę.
Nieraz byłem tam jedną nogą, uwierz mi, będę cały czas pach, pach, ciach, dwoma tutaj więcej ani razu nie obejrzę się za siebie, nie chcę pamiętać tego, nie jestem w glebie, jestem tu, robię to jest ból.
Daruj sobie.
Według mnie to nie jest ból, niezły bang, bang, co się odpierdala teraz, ziomek, popatrz. Wszystko rozpierdolone, jak nie patrz. Nie wierzysz, nie patrzysz, to realistyczny aj. Całe gówno przeszywa się syf, tutaj bierze na okładki, a cała młodość chowana jest w szafki. Co to ma być? Dlaczego tak? Dlaczego przekłamywany mamy ten świat? Ej, bang, bang. Mówią, że ziemia jest okrągła, a ja nie wiem, czy płaska, nawet teraz nie wierzę im za to. A po chwili patrząc na to, co się dzieje, nie wierzysz sobie, uwierz mi, to siedzi w głowie, bang, zdejmij buty, idź na łąkę, ziom, połóż się, poczuj ten flow, bang, wyłącz telefon, wypierdol wszystko w chuj, elektryczne rzeczy to jest gnój, robią niezły syf, o a w chuj, wypierdalać leć, będziesz dobrze żyć, jeśli pomyślisz o tym, że te wszystkie potrzeby to całe gówno, e, niewiele trzeba do szczęścia, aby było równoważne, pach.
Kłamią, kłamią. Oszukują nas, kłamią. Proste. Lećmy z tym. Bądź świadomy. Otwórz oczy. Uświadom się.
Najgorsze są szczyty i upadki, ziom, to bardzo rozgrywa nas w głowie, ej, to co nie chcesz wiedzieć, to musi być równoważne, musi być prosto jak jeżeli statek popłynie w drugim kierunku.
Yo.